同学们，最牛屁股挑战最牛大炮，开炮！
Na pierwszą wojnę światową wszyscy szli z uśmiechem i z wiarą. Na drugą z uśmiechem szli już tylko hitlerowcy i banderowcy. A na trzecią z uśmiechem szli już tylko banderowcy. Więc aktorzy z polityki i mediów naprawdę muszą się napracować, byśmy z wiarą pomaszerowali na rzeź. Muszą nas tak ogłupić, byśmy sami marzyli o wojaczce, którą mają już napisaną w scenariuszu. Muszą nas oduczyć od zadawania pytań, do racjonalnego patrzenia na świat. Tu przykład, jakby wyglądał świat, gdyby dziennikarze naprawdę chcieli nam pokazać prawdę, a nie spełniali tylko jakiegoś specjalnego zamówienia. Bo zaręczam, że ta aktorka nie wszystkich obnaży z kłamstw.
Więc pytam pana, mówi pan, że armia jest niedofinansowana. Jak można jednocześnie obniżać podatki i dofinansowywać armię? Z czego? Z pieniędzy z Unii Europejskiej, której pan nie chce?
Proszę o inne pytania.
Dobrze, że jesteśmy w Unii Europejskiej.
Być może za 5 albo za 10 lat W końcu pani zrozumie, co ja wtedy mówię.
Proste pytanie. Dobrze czy źle, że jesteśmy w Unii?
Życzę pani powodzenia.
Ale o, pani chciała się dowiedzieć. O, proszę bardzo, czy jest pan, ale nawet wyborcy pana pytają, pani z tyłu.
Bardzo państwu dziękuję za konferencję prasową. Bardzo dziękuję, że państwo przyszliście.
Chciałam zagłosować i chciałabym to wiedzieć, no bo...
Jest pan za Unią czy przeciwko?
Uważam, że w tym momencie
A tu mamy przykład ogłupiających wiadomości sprzed kilku dni z Radia Z. Pierwsza.
16.
Po 15 rozpoczęła się rozmowa telefoniczna Donalda Trumpa i Wołodymyra Zełenskiego.
Prezydenci rozmawiają najprawdopodobniej o tym, co wczoraj Trump ustalił z Putinem. To 30-dniowe zawieszenie ostrzału infrastruktury energetycznej, które Rosjanie od razu wczoraj złamali.
Obie strony natomiast już wcześniej porozumiały się w kwestii wymiany jeńców po 175 z każdej.
I tak na okrągło przez cały dzień. O co tu chodzi? Już wyjaśnię. Pan Trump nie mógł zawrzeć żadnego zawieszenia broni, bo przecież USA oficjalnie nie prowadzi wojny z Rosją. Pan Trump podjął się tylko mediacji, bo przecież pan Żeleński na słynnym już spotkaniu udowodnił, że jest niezależnym władcą, prawda? Więc po rozmowie z panem Putinem Trump miał zadzwonić do pana Żeleńskiego i przekazać treść rozmowy, by pan Żeleński mógł się zgodzić lub nie na treść tych uzgodnień. A teraz wiadomości drugie. I teraz uwaga, to jest jeden ciąg informacyjny.
21.
Rząd przesuwa 30 miliardów złotych w ramach KPO na obronność. Taką decyzję podjął Komitet Stały Rady Ministrów. Polska prawdopodobnie jako pierwsza skorzysta z tej nowej opcji w ramach unijnego planu dozbrajania Europy. Jego szczegóły są właśnie debatowane w Brukseli na unijnym szczycie. Łączymy się z reporterką Radia Z Grażyną Wiatr. A co z zapowiadanym funduszem pożyczkowym na zbrojenia?
Pojawiają się nowe informacje takie, że funduszem na 150 miliardów euro zainteresowanych jest 20 krajów wspólnoty, w tym Polska, która liczy na pokaźny kawałek tego tortu. Nieoficjalnie mowa o 20 miliardach euro, bo te pożyczki w naszym przypadku są o wiele bardziej korzystne, a spłata będzie do 2070 roku. Polska będzie mogła też skorzystać z wyjątku i zapłacić tymi pieniędzmi.
Przez 2 lata liczba pilnych pacjentów w kolejkach do specjalistów wzrosła prawie o 100%. To dane z ostatniego raportu o systemie ochrony zdrowia w Polsce przygotowanego przez Federację Przedsiębiorców Polskich. Najwięcej pacjentów próbuje dostać się do neurologa, ortopedy i na rehabilitację. Z kolei najdłużej czeka się do otolaryngologa, hematologa czy pediatry. Mateusz Kasiak.
Lekarze, z którymi ostatnio rozmawiałem, pokazują, że pacjenci, którzy powinni być przyjęci tego samego dnia, czekają miesiącami. Pokazuje to, że system zupełnie się zakorkował.
Ze stabilnych stają się pilni w międzyczasie, albo ci pilni nie mogą się dostać i tak długo po prostu czekają.
Mówił mi dr Jakub Kosikowski. Rzecznik Naczelnej Izby Lekarskiej dodaje, że poradnie nie mają pieniędzy i muszą limitować wizyty. Do tego brakuje lekarzy. Pacjenci, żeby przyspieszyć leczenie, często jadą na SOR. Mateusz Kasiak, Radio Z.
Ministerstwo Zdrowia chce...
Nikogo to nie zastanowiło, że nie ma tu żadnego połączenia faktów, przyczyny i skutku? Dlaczego nikt nie wyjaśni ludziom, że im więcej pieniędzy na uzbrojenie, to tym mniej będzie pieniędzy na lekarzy? Dlaczego nikt nie bije na alarm od tych, co tak martwią się o nasze bezpieczeństwo? Bo macie nie kojarzyć faktów, żadnych pytań ani wątpliwości.
Cześć, tu Michał Bachowski z Noise. Dzisiaj pokażę Wam, co jest na wyposażeniu polskiego schronu przydomowego firmy Bewa. Chodźcie do środka. Pierwszym elementem, który widzimy po wejściu do środka, są dwie prycze, które sprawiają wrażenie całkiem wygodnych. Bardzo ważnym elementem są też pancerne betonowe drzwi, które mają aż 20 cm grubości. Cały schron docelowo znajduje się pod ziemią i oczywiście nie tylko te jego drzwi są grube, ale też betonowe ściany. Na wyposażeniu schronu jest też taka prosta kempingowa toaleta z umywalką i pompką na nogę, ale oczywiście ona też może być dużo bardziej skomplikowana, jeżeli ktoś taką chce. Nad drzwiami
A nie lepiej zebrać jeszcze kilku podpisów i zagłosować na pana Maciaka? Pomyślcie i zadziałajcie teraz, nim będzie za późno, bo schron i schowanie się w Bieszczadach na drzewie też wam nie pomoże. Zawsze lepiej pomyśleć wcześniej i wybrać pokój.
Ось! Сюди ходи! Я тільки перевірю документи. Ходи, оберіг перевіримо, обнови дані.
Dlatego tak nie lubicie treści z programu Musisz to wiedzieć, bo my edukujemy ludzi.